Tymczasem zapadła okrutna zimowa noc. Ustawicznie grzmiało i błyskało się, jak gdyby niebo ogniem dmuchało, a zimny i męczący wicher wył dziko i wzbijał obłoki kurzu, aż ze stękiem kołysały się wszystkie drzewa na polu. Pinokio bardzo bał się grzmotów i błyskawic, ale głód był silniejszy od strachu. Z tej też przyczyny pchnął drzwi domu i puścił się pędem naprzód. I w dobre sto kroków znalazł się na wsi, z językiem wywieszonym, ciężko dysząc jak zjajany pies. Jednakże wszystko było pokryte ciemnością i opuszczone. Chałupy zamknięte, bramy domów zamknięte, okna zamknięte, a na drodze ani nawet psa żywego. Rzekłbyś, kraina umarłych. Wtedy Pinokio, ogarnięty strachem i powodowany głodem, rzucił się do dzwonka najbliższego domu i począł dzwonić bez opamiętania, tak mówiąc do siebie. Ktoś musi otworzyć.